Sponsorem programu jest Almot, wyłączny dystrybutor motocykli Triumph w Polsce. Warszawa, Aleje Jerozolimskie dwieście. Brand Store Triumph. Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie wiosna w Liberator Harley Davidson. Nadmorska Yamaha Tadeusza trafia do United Customs. Scooter Custom na wystawie motocykli i skuterów. Ich motto to trzeba za... no niech będzie zasuwać. Proszę Państwa, wiosna to czas, kiedy człowiek jest coraz bardziej uśmiechnięty, coraz krótsze ciuchy, coraz bardziej luźne wdzianka. Opowiadałeś mi, Jaśku, że przyjedziesz dzisiaj w Japonkach na motocyklu.
Słuchaj, Japonki teraz się regenerują, bo czekają na słoneczko. Dziś jest troszeczkę słoneczka, ale mam y, trampeczki.
W jedynym słusznym kolorze, trudnym do określenia, jakiś fiolet w róż padający. Wiesz co, powiem ci tak, ja, ja przyglądam się czasami twojej ewolucji jako człowieka, a także ewolucji salonu Harley Davidson Liberator i stwierdzam autorytatywnie, że przynajmniej na razie tak troszeczkę wszystko zmiękło. Twoje trampki bardziej pasują do amplua tego salonu.
Nie, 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 to, to jest nieprawda. Trampeczki zawsze były takie same, różowiutkie, koszulka wiosenna różowiutka, słoneczko na motocykl i pała. Tak jak zwykle.
Dokładnie, ale jak już mówisz o tym pałowaniu, to pojawiły się dwie bardzo ciekawe rzeczy związane z Harley'em Davidsonem. Po pierwsze akcja z antyradiem. Będzie można wygrać motocykl na dwa tygodnie.
Tak, na dwa tygodnie jest pięknie polakierowany Street Glide w kolory antyradia, w czaszki, klimaty rockowe. Zrobił to e, nasz taki przyjaciel Przemek Drozd, e, chyba jeden z najlepszych artystów aerografu. No i ten motocykl jest w tej chwili e, w, w wyniku konkursu do wygrania na dwa tygodnie dla słuchacza Antyradia. Tego, który będzie najlepszy.
Pięknie. Pięknie. No i teraz druga akcja, bo z tego co wiem, jakiś Discovery układ macie.
Discover and More to będzie motocykl do wygrania na długofalowo w czasie wakacji. W ubiegłym roku udało się to klientowi naszemu, więc odbierał motocykl od nas. W tym roku też tak się uda.
Śliczności. Słuchaj, ja oglądam te motocykle, które tutaj stoją. Zaroiło się od sprzętu. Czy jakieś nowości na ten rok?
Słuchaj, nowościami na ten rok y, są motocykle Z linii Sportstera, które mają powiedzmy A B S, jakieś takie gadżeciki, których do tej pory nie miały. Są bardzo piękne touringi, które nadal są, wiesz, przechodzą ewo- ewolucję niesamowitą. Road Glide, najpiękniejszy touring, który też idzie do przodu, zwiększone pojemności, no i przede wszystkim silnik Milwaukee osiem. Silnik, który w naszym testowym Road Glide'zie został już zestage'owany, ma stage pierwszy, czyli ograniczenie mocy szybkości sto osiemdziesiąt już nie działa, leci ile wlezie, czyli dwieście dwadzieścia, jak do tej pory sprawdziliśmy. Wkręca się niesamowicie na obroty, więc ten silnik jest chyba ogromną przyszłością Harley'a.
No, cieszy to bardzo, bo Harley Davidson w trasie na przykład do Berlina, kiedy już wyskoczymy na te niemieckie autostrady, do tej pory dostawał w, po ogonie od innych sprzętów. Z tego co słyszę, będzie szansa na nawiązanie walki.
Ale nie, nie dostawał, jeżeli ja go prowadziłem. Chwileczkę.
No dobra, ale trzeba było go rozblokować. E, słówko na temat planów wiosennych. Co się będzie działo w najbliższym czasie? Jakieś topienie marzanny słyszałem.
ósmego kwietnia zapraszamy wszystkich motocyklistów i to stricte motocyklistów, nie tylko harley'owców, na rozpoczęcie sezonu w Liberatorze. Gwoździem programu będzie przejazd do takiego kanałku nie, nieopodal, gdzie będziemy topili marzannę. Marzannę będę ja wiózł na motocyklu. Jest piękna marzanna, będzie ładnie ubrana, natomiast przed topieniem rozbierzemy ją.
Żeby nie było niedomówień, to ta marzanna, o której mówi Jasiek, mm, nie jest ze słomy. Ale jak ją zobaczycie na własne oczy, to wtedy będziecie wiedzieli, że jest grubo. Jasiek, wierzę w ciebie i wiem, że zrobisz pewne zamieszanie na ulicy. Mnie to bardzo cieszy.
Mnie też to cieszy, bo zamieszanie robiliśmy zawsze i robić będziemy.
No i przypomnę jeszcze o tych imprezach czwartkowych.
Czwartkowe imprezy. Chcieliśmy wczoraj zacząć, ale było zimno i lało naprawdę. Street Terrory. Zaczynamy od Hard Rock Cafe. Chciałem powiedzieć, że w tym sezonie bardzo mocno współpracujemy z twoją ukochaną stacją Antyradio i z Hard Rock Cafe, więc będzie to wszystko połączone. Będziemy pokazywać się również motocyklem Antyradia na imprezach, na Street Terrorach i Street Terrory będą co czwartek o godzinie dziewiętnastej. Wyjazd spod Liberatora i pała!
I jeszcze do tego dodam, że prawdopodobnie w niedługim czasie na tych motocyklach pojawią się flagi antyradia, to wszystko w zestawie da niesamowity efekt. Jak husaria będziecie mknęli. Jaśku, no cóż, dziękuję ci bardzo. Plany bardzo rozległe. Ja wpadnę na któryś Street Terror, żeby pojechać razem z wami.
Na wszystkie.
No, nie na wszystkie zdążę, na przykład w czwartek najbliższy znajomy się zapowiedział, ale w następny z pewnością podjadę. Dzięki ci bardzo. No i co? Wiosno, jesteś.
Jest wiosna, ptaszki śpiewają, listki zielone, dupeczki się rozbierają. Jest wiosna, jest power!
Powiedział Jasiek poetycko.
Często zdarzało się tak, że w programie wspominałem o Tadeuszu, który urzęduje na Helu, prowadzi tam jeden z bardziej e, ekskluzywnych i wykwintnych kempingów. E, Pojawiają się tam całe rzesze kitesurferów, śmigają na swoich deskach, ale okazało się, że e, pewna ekipa ludzi, którzy tam się pojawiają, włącznie właśnie z Tadeuszem, zakochała się w cafe racerach. No i też Tadeusz zamówił sobie taki motocykl. Motocykl pojawił się u niego przed paroma laty, no ale wiadomo, morska woda, tudzież spojrzenie po jakimś czasie na ten motocykl sprawiły, że trochę mu się znudził, a poza tym no widać, że nadkąsił go ząb czasu, dlatego też poprosiłem, aby United Customs zajęło się tym motocyklem i tak też trafił w ręce specjalistów, a Michał obejrzał go jako pierwszy. Jak tam, Michałku, znajdujesz pojazd?
No zastanawiam się, czy to będzie przebudowa, czy to będzie renowacja. Tak jak mówiłeś, sól i ząb czasu nadgryzły ten sprzęt. Teraz czeka mnie długa dewagacja z Tadeuszem, jeśli dobrze pamiętam, i zobaczymy, co pozwoli z tym zrobić.
Znaczy wiesz, ja, ja znając Tadeusza wiem, że jest to człowiek bardzo e, dynamiczny w działaniu. Jeżeli e, wyślesz mu jakiś fajny rysunek i powiesz, to wolę, żeby to wyglądało tak, to on się pewnie zgodzi, bo chce mieć coś bardzo, bardzo ładnego, co będzie budziło podziw, a poza tym, co tu mówić, zawiść ludzi, którzy przyjeżdżają do niego na kemping.
Powiem ci w ten sposób. Jeśli Tadeusz da mi w jakiś sposób wolną rękę, to ten motocykl nie tyle, co będzie wyglądał jak Cafe Racer, ale będzie się zachowywał jak prawdziwy Cafe Racer. Do tego wszystkiego mam nadzieję, że uda mi się go namówić na porządne przednie zawieszenie i dobry układ hamulcowy, więc nie będzie to tylko przejażdżka od kawiarni do kawiarni, ale będzie mógł tym nawinąć parę ładnych kilometrów.
No tak, bo ten hamulec z przodu wygląda mało okazale, jeden tłoczek na każdą stronę, tarcze niewentylowane. No widać tutaj też archaizm pewien, chociaż być może twórca tego motocykla chciał, żeby trochę archaizmu zostało zastosowane. Natomiast mnie trochę przeraża ta potężna dziura w ramie na dole. Ja wiem, że minimalizm to podstawa, ale no ten prześwit jest taki, że mógłby przez niego przebiec dzik, który jak wiadomo często pojawia się w tych rejonach.
Wiesz co, na to też mam lekarstwo. W tym miejscu przyjdzie specjalny stelaż, którym będzie właściciel mógł wozić swoją bezcenną deskę.
Właśnie, bo Tadeusz chce jeździć ze swoją dechą, do której ma przymocowane jakieś podejrzane papucie. Ja nad wodą zwykle pomykam sprzętami, które mają silnik, bo preferuję takie rzeczy. Czasami oglądam, jak jest flauta tych wszystkich specjalistów od pływania za pomocą wiatru, jak siedzą i się nudzą, a ja wtedy płynę. No ale cóż, różne są zboczenia. Jeżeli to uwielbia, to niech tak będzie. Dobra, no a coś z zawiasem z tyłu, jakieś plany?
Z zawiasem z tyłu niekoniecznie. Na pewno chciałbym wsadzić lepsze amortyzatory, a i jeżeli nie, to odświeżyć te. No i tak jak mówiłem, na tył też bym wrzucił lepsze hamulce.
Sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało po skończeniu. Mam nadzieję, że co po niektóre dziury w półce górnej w kierownicy znikną. Można tam spokojnie zamontować, no nie wiem, bidon albo na przykład korek od y, takiego gąsiora na wino.
Na pewno nie dopuszczę do tego, żeby gdziekolwiek na tym motocyklu pojawiła się rdza przez najbliższych pięć lat.
No to i tak długa gwarancja. Niektóre firmy samochodowe dają siedem lat, także postaraj się, żeby to było siedem.
Zobaczymy, co da się zrobić. Myślę, że nasi koledzy z lakierni proszkowych i paru innych zaprzyjaźnionych firm pomogą w tym projekcie. No byle żebyśmy tylko zdążyli na wyznaczony termin.
Pamiętam ten motocykl, bo on bardzo rzadko wydawał z siebie dźwięk. Jeden z moich przyjaciół z radia dostał od Tadzia ten motocykl na przejażdżkę. Wyjechał i zadzwonił po jakichś dziesięciu minutach, że stoi, żeby go ściągnąć. W tym przypadku to była prozaiczna rzecz, zabrakło paliwa, bo tutaj nie ma <laughs> tych paru podstawowych przyrządów, które w jakikolwiek powiadomią jadącego, że na przykład no, przejechał ileś tam kilometrów, bo ten licznik tego nie przewiduje. Tak samo nie ma wskaźnika poziomu paliwa. Może z boku rureczka z, z przewodem paliwowym.
Wiesz co, zaczniemy go rozbierać i będąc na łączach z Tadziem ogarniemy, co się da. Jeżeli się zgodzi na jakieś zmiany w blacharce, to czemu nie? Może uda się też wyciągnąć po prostu zwykły wskaźnik paliwa i kontrolkę w, właśnie w okolicach zegara, tam gdzie być powinno.
Tym sposobem, drogi Tadeuszu, którego pewnie w tym roku odwiedzimy, kawałek ciebie, a właściwie kawałek twojego serca spoczął tu w Warszawie w United Customs. Jestem przekonany, że znajduje się w dobrych rękach i bardzo miło oglądać sprzęt, którym jeździłeś na co dzień, nie zważając na szkwał i tym podobne przypadłości. Sponsor programu motocykle Kłodawa kropka p l, autoryzowany dealer oraz serwis Kawasaki, Benyco, motocykle używane z gwarancją. Sponsorem programu jest Mark Auto, serwis samochodów amerykańskich.
Kiedy byliśmy ostatnio u Igora i u Piotra, powiedzieli, że będą na tej wystawie motocyklowej, no i dotrzymali słowa. Stoją tutaj i to w całej krasie pokazane są wreszcie sprzęty, których nie mogliśmy obejrzeć. Jest ten diabelski skuter do ścigania się na konkretne dystanse. Tam jest jakiś nowy silnik.
Tak, obecnie siedzi w nim silnik sto dziewięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Po poprzedniej siedemdziesiątce jest to znaczny progres. Tamten silnik będzie wykorzystany do torówki, do wyścigowego skutera Igora.
Jest skuter, który ja po prostu uwielbiam ponad wszystko. Ten, który stoi obok nas, jest tak pięknie zrobiony, że tutaj każdy, kto przechodzi, obraca mu się głowa na widok tego pojazdu.
No, zwraca uwagę od pierwszej chwili, kiedy się pojawił.
A czyja to była koncepcja? Bo ten skuter powstał czas jakiś temu, ciągle się nim szczycicie. Czyja to była koncepcja stylistyczna?
To jest od początku do końca pierwszy samodzielny całkowicie projekt Igora. Yy, Z tym, że miała być Vespa w tej właśnie wersji, ale po pół roku zginął Marco Simoncelli, ulubiony zawodnik MotoGP Igora, bo od lat oglądamy wszystkie wyścigi i wymyślił w pięć minut, że będzie to upamiętniający sprzęt tego właśnie zawodnika.
A na ile współpracujesz, czy znasz się z ludźmi z klubu Vespa?
Jestem aktywnym członkiem od samego początku.
To dlatego tu przychodzą wszyscy możliwi ludzie, kłaniają ci się w pas. Czasami doradzasz im, co mają zrobić ze swoimi pojazdami?
Bez przes- oczywiście, że doradzam, ale z tym kłanianiem w pas nie przesadzajmy. No, jesteśmy kumplami, nie jestem guru.
No tak, ale oni potrafią głównie jeździć, a ty potrafisz z nimi coś zrobić.
No nie tylko, niektórzy z nich też mają pojęcie, ale rzeczywiście y, często wymaga to pomocy jakiejś.
Stąd te pokłony.
No, pokłony.
Stoi tam jakiś jeszcze jeden skuter, czarny, taki mroczny. Co to jest?
To jest mój Vespa P X, P X dwieście, yy, i też w takiej dziwnej stylizacji. On miał upamiętniać z kolei yy, spektakularny sukces yy, samochodu Ford G T czterdzieści na torze Le Mans. Yy, powstał w zeszłym sezonie i w pięćdziesiątą rocznicę pierwszego zwycięstwa G T czterdzieści na tym torze. A to jest sylwetka G T czterdzieści, zafascynowała mnie w dzieciństwie. Po latach dowiedziałem się, jak nazywa się ten samochód. I taki pomysł ad hoc, żeby Vespa udawała tego Forda.
Czyli jeżeli wpadniecie do Igora czy Piotra, na pewno spotkacie ludzi z klubu Vespa. No i do tego wszystkiego dowiecie się jeszcze więcej historii na temat pojazdów, które powstają, bo jak zauważyliście, każdy z nich ma za sobą jakąś historię. To fajna sprawa, dedykowane pojazdy wydarzeniom, pewnym sytuacjom, czasami wesołym, czasami smutnym, smutnych e, sytuacji, czasami wesołych, czasami smutnych. E, To, to właśnie jest umiejętność tworzenia pięknych konstrukcji, którą mają i Igor, i Piotrek. Dzięki bardzo, Piotrusiu.
Dziękuję bardzo.
Z przyjemnością pojawiam się w tym miejscu przynajmniej raz do roku. Mówię o wystawie motocyklowej, spotykam naprawdę pokręconych ludzi. Od razu na początku tego stoiska stoi motocykl w jedynej słusznej pozie, nieprawdaż?
O to w tym chodzi, wiesz, są targi motocyklowe, ludziom trzeba coś pokazać fajnego, ich zainteresować, mm, dać możliwość im dotknięcia czegoś, nie? Chłopacy jeżdżą e, w stancie, stunt riding, wiesz, trenują. E, dajemy im możliwość, żeby weszli na ten motocykl, stanęli w tej pozycji, jak to robi stunt rider, żeby poczuli, wiesz, e, możliwość, jak to jest, wiesz, jechać na jednym kole, nie?
No wiesz, ale mówisz tak bardzo grzecznie o tym, ale hasło, które wami rządzi, lubię za i tak dalej, jest bardzo konkretne.
U nas nie jest, że lubię, u nas jest, że, że trzeba po prostu, nie? To jest bardzo uniwersalne i tak dalej i, i, i my też chcemy być długo młodzi i wiemy, że trzeba to jak najdłużej robić, więc robimy. <laughs>
Dobra, a jeszcze takie małe pytanko dotyczące e, tych nalepek, bo kiedy widzę taką nalepkę na samochodzie, też mam na swoim waszą nalepkę, widzę takiego gościa, to musi być ktoś swój.
Wiesz co, no teraz to już tak szeroko poszło, tyle ludzi to chwyciło i tak dalej, że no już bardzo dużo ludzi to ma, nie? Także to...
No tak, bo to fajnie wygląda, tak przy okazji, um, ja nie wiem, jak reaguje na to policja, ale człowiek, który ma taką nalepkę, stara się, przynajmniej tam, gdzie jest niebezpiecznie, być bardzo grzecznym, a na zawodach różnie.
Tak, dokładnie, nie? To o to chodzi. <laughs>
Jaką ekipę masz i gdzie najbliższa impreza?
Wiesz co, no wszyscy, wszyscy z INFMS Team, chłopacy z teamu jeździmy na różnego rodzaju eventy, imprezy, czy sami organizujemy jakieś ustawki, czy nazywamy to stunt sessions, że spotykamy się z przyjaciółmi, znajomymi na jakimś zamkniętym pasie lotniczym albo gdzieś za jakąś halą logistyczną, gdzie jest miejsce, żeby można było pojeździć, popróbować różnych zakręconych, zwariowanych trików, wiesz, fajnie spędzić czas.
A kiedy w najbliższym czasie dacie nam znak, żebyśmy wpadli coś nagrać?
Wiesz co, no trzeba być na bieżąco z naszym fanpage'em na Facebooku na przykład, tam wrzucamy jakieś informacje. Zadzwoń, coś wymyślimy, może nawet coś specjalnego zrobimy.
I tym sposobem możecie być spokojni, że jak zajrzycie na fanpage'a, to dowiecie się o najbliższych imprezach, chociaż tak myślę, że może nie o wszystkich imprezach tak bardzo chcecie mówić, dopiero po fakcie pewnie.
Dokładnie na, o niektórych imprezach, że tak powiem imprezach, nazwijmy to ogólnie.
Nie można mówić przed, przed tym, jak się wydarzą, dopiero po, jak się już zakończą szczęśliwie.
Dlatego też, moi drodzy, zwykle będziecie oglądali efekty końcowe tych imprez, ale my postaramy się zajrzeć na jakąś imprezę i pokazać wam to od środka. Bracie, dzięki ci wielkie. Powiem tak, tu zawsze jest dobra energia.
Dziękujemy. <laughs>
Zapraszamy na premierowy odcinek Motośladu w czwartek o dwudziestej drugiej. Poprzednie odcinki Motośladu możecie obejrzeć na stronie oczami ostrego kropka p l albo na Facebooku Oczami Ostrego. Sponsorem programu jest Bank B G Z B N P Paribas S A. Bank ludzi z pasją. Partnerem medialnym programu jest Antyradio.